Dojrzały ser nie jak twój były, zmienić w trocinę, biała kulka, klepać jak dżentelmen, rozszarpać jak twój były twoim sercem, zabójca wampirów, zbić go, zdjąć pelerynę, torturować, koniec, patelnia, oliwa z oliwiek pani Oliwii, Michał Szpinak, smażyć i mieszać, aż nic nie zostanie, szpinak na blat, torturować, miska, zważony włoski ser, żrół do żelazka, solić, pieprzyć, ale nie spieprzyć, oliwa z oliwiek pani Oliwii, mieszać, rękaw cukiernika, wypełnić kremem, koniec, poprzednia patelnia, oliwa z oliwiek pana Oliwiera, czosnek, smażyć i mieszać, Volkswagen Passata, świeże żoło, solić, pieprzyć, bo kto nie lubi, gotować i mieszać, koniec, forma na lato, ułożyć makaron na stojąco w kolejce jak na poczcie, faszerować kremem tak jakby nie było jutra, polać sosem, dodać mozzarellę, trociny serowe, dać do solerum na 200 stopni na 30 minut, wyciągnąć, zrobić ładne zdjęcie miejsca z olbrzymią ilością zabójców wampirów i bum, macie nietypowy, pyszny tort z makaronu z ricottą i sosem pomidorowym.
O, to sweterek. O nie, poczekaj, chciałem dodać do relacji.
Ciao, Mateo.
Buongiorno!
Jak ty się czujesz?
Buongiorno.
Buongiorno.
I jak powiedział Tedzio, pierwsze pytanie, które musi paść. Dlaczego? Dlaczego żeś zostawił te słoneczne Włochy pełne koloru, smaku, przebojowości dla Polski, która wydaje się chyba dość szarym krajem?
No ale tak śpiewa hymn przecież, z ziemi włoskiej do polskiej.
No tak, to prawda.
I tak się tego trzymałem, że trafiłem do
A wczoraj była
Chociaż
Polski.
97. rocznica, 90. któraś rocznica.
są też politycy, którzy śpiewali z ziemi polskiej do Polski. Też tak było. No ale dobrze.
No, ale oni mało podróżowali.
Mateo, prowadzisz swój podcast, w którym razem z Oskarem rozmawiacie o różnych rzeczach, o różnych tematach.
Si.
Prowadzisz na Instagramie konto, w którym pokazujesz ciekawe przepisy. Zresztą mamy taki filmik, pokażmy panowie, co?
Miska, legalny biały proszek, świeże drożdże, słodkie kryształy, pechowe piskle, krowi sok, mieszać, cholesterol w kostkach, mieszać, cholesterol w kostkach, mieszać, cholesterol w
O, szczęścia nie mają.
Mieszać?
kostkach, mieszać, trochę nienawiści, czekoladowe łzy, mieszać, koniec, mąka na blat, ciasto, zrobić kulkę, miska, ciasto do miski, udusić folią, odłożyć na 2 godziny, mąka na blat, wyciągnąć ciasto, zrobić z tego kiełbasę, kroić w kawałki, rolować kawałki, blachara, ułożyć bułeczki, przykryć szmatą, odkryć skarby po pół godziny, smarować płynnym pisklem, dać do soleru na 170 stopni na 30 minut, wyciągnąć, cukier puder albo koks, zrobić ładne zdjęcie chodząc sobie w slow motion po katani i bum, macie pyszne, słodkie bułeczki z kroplami czekolady idealne na każdą okazję.
Udusić folią.
Kropla czekolady.
Kropla czekolady.
Łzy, łzy czekolady.
Łzy czekolady.
Legalny biały proszek.
Szybko to naprawdę się wszystko odbyło.
No i Mateo ma bardzo dużo followersów, masz dużo osób, które śledzą twoje kroki, twoje przepisy. To są w większości kobiety czy mężczyźni?
W większości kobiety, tak.
Mhm.
Prawie 80% bym powiedział.
Ale jeśli chodzi o przepisy, nie poruszasz tylko tych stricte włoskich, również zajmujesz się polską kuchnią czasami albo mieszasz.
Tak, czasem mieszam. Taki fusion, nie?
Mhm.
Pizza z kaszanką.
Że trochę włoskiej, trochę pizza z kaszanką.